Siemaneczko, z tej strony Franekgamer. W dzisiejszym odcineczku pokażę wam, jak zrobić własną ikonę, jak zmienić domyślną ikonę folderu na dowolną swoją własną. Ja bez przedłużania, jeszcze zanim przejdę do odcinka, to zostaw łapkę w górę i subiszka, żeby wiedzieć o najnowszych filmikach. A ja już bez przedłużania przechodzę do tematu odcinka. Pierwsze co, to wchodzicie sobie w pierwszy link no, nie, pierwsze co, to sobie wyszukujecie w Google albo w jakiejś przeglądarce ikonę, na którą chcecie sobie zmienić folder, czy skrót internetowy, czy obojętnie co. Ja sobie znalazłem taką ikonę Robloxa, bo akurat nie przychodziło mi nic innego do głowy. Potem pobieracie sobie to, ja już sobie to zapisałem, ja mam to zapisz jako i jak widzicie, już mam gdzieś to. Anuluj, bo nie chcę. Zapisz, klikacie zapisz obraz jako i zapisujecie sobie tą waszą, no, tą waszą ikonę. Następne co, to wchodzicie sobie w kolejny link w opisie, znaczy no w link w opisie wpisuję, wyjdzie wam taka, będziecie mieli taką stronkę, klikacie upload image, klikacie sobie no tą ikonę, którą sobie pobraliście. To wam jakby wyczyszcza tło z tego, żeby to było przejrzyste, jakby zobaczycie potem. Klikacie sobie download, jak wam już wyjdzie, to wam się pobiera. Potem wchodzicie sobie w Convert Icon. Też macie do tej stronki link w opisie. Klikacie sobie tutaj, wybieracie sobie to drugie, co już pobraliście z tego Remove Background, czyli to już bez tła. A jeszcze zanim to zrobię, to pokażę wam w ogóle, o co chodzi z tym usuniętym tłem, bo jak pobraliście sobie tą ikonę jakby, to To ona ma jakby takie tło, nie wiem, gdzie to już jest, ale ona ma takie tło wokół siebie. I ona jakby takie białe tło ma tutaj, tak? I wtedy nie fajnie by to wyglądało. Sobie tutaj wrzucacie, potem pobieracie sobie. Tu już macie pobieranie ukończone. Następne, co robicie, to ja robię sobie jakby nowy folder, no bo wpiszę sobie Roblox, bo akurat taką sobie ikonkę wybrałem. Potem ja sobie to zminimalizuję wszystko, żeby było łatwiej na pulpicie. Ja chcę to tutaj, żeby było. O, macie sobie teraz folder, czy jakiś ewentualnie skrót internetowy. Ja sobie też pokażę, bo i na folderze, i na skrócie jest co innego. Ja sobie zrobię i na skrócie internetowym, i na folderze, żeby wam pokazać. Minimalizujemy sobie to. I tak, najpierw pokażę wam na folderze. Klikacie sobie prawym przyciskiem myszy i klikacie właściwości. Potem klikacie dostosowywanie, czyli tą ostatnią taką linijkę, to znaczy no taką zakładkę. Klikacie zmień ikonę. Tu macie, jak widzicie, kilka podstawowych ikonek, ale wy chcecie swoją, dlatego klikacie przeglądaj i wybieracie sobie to, co dzisiaj robiliśmy. Klikacie OK i klikacie OK, zatwierdzacie i jak widzicie, elegancko zmieniła nam się ikona. Folder normalnie działa. Jak widzicie, wszystko jest OK i działa. Teraz Wam pokażę, jak zmienić na skrócie internetowym. Klikacie to samo, czyli prawym przyciskiem myszy, właściwości i klikacie tym razem od razu zmień ikonę. Klikacie sobie przeglądaj, bo tutaj macie tylko taką, jakby nie macie już tych domyślnych. Klikacie sobie przeglądaj i wybieracie to, co sobie zrobiliście. Klikacie OK, OK. No i jak widzicie, elegancko wszystko Wam działa. Jeszcze sobie tak pokażę Wam, że to działa jakby, że skrót internetowy elegancko działa, jak widzicie. Klikacie sobie dwa razy i wszystko jest OK.
I ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam filmik się spodobał, to zostawcie tego subiczka i łapkę, fajnie by było. Bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo bym się ucieszył. Jeszcze, jeżeli chcielibyście odcineczek, jak zrobić sobie taki napis i taki wizualizer, to i taki pasek, to wbijcie tutaj 5 łapeczek, a ja nagrywam poradnik. Więc nie przedłużając, jeszcze jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu ikona, to przypnę ci serduszko. A ja już nie przedłużając, kończę odcinek, no i siema.